W ciągu ponad 20 lat przyjęłam tysiące pacjentów i oto trzy najważniejsze rzeczy, których nauczyła mnie praca z człowiekiem. Każdy pacjent przychodzi z czymś więcej niż tylko z problemem ze zgryzem. Jedni z kompleksem, inni z lękiem, jeszcze inni z historią, o której nikomu wcześniej nie mówili. Po tylu latach wiem, że w gabinecie ważne są nie tylko zęby, ale też emocje, przekonania, obawy i to, co pacjent dźwiga od lat. Z dziećmi pracuje się inaczej, bo tak naprawdę pracuje się z całą rodziną. Mały pacjent sam nie zapamięta połowy zaleceń. To rodzic jest jego motywatorem i wsparciem. Dlatego ortodoncja dziecięca to nie tylko aparaty, to także budowanie relacji i prowadzenie dwóch osób jednocześnie, dziecka i rodzica. Bez tego leczenie po prostu nie działa. Najważniejsza część leczenia ma miejsce poza gabinetem. Przez lata zrozumiałam, że mogę idealnie zaplanować leczenie, ale jeśli pacjent nie współpracuje w domu, nie stosuje się do zaleceń, nie pilnuje higieny czy wizyt, to efekty nie będą takie, jak być powinny. Najlepsze rezultaty mają miejsce dopiero wtedy, gdy pacjent staje się częścią procesu.